Tego piłkarza bardzo. Trener Derwin, rozmawiałem z nim dość długo właśnie o Walencji, mówi, że on potrzebuje przestrzeni, że jak dostanie piłkę na wolne pole, to wykorzysta strzał z daleka. Jeszcze Błachewicz, dośrodkowanie jednak.
Wariantów, żeby tak jak teraz poszukać gry 2 na 1 między innymi w bocznym sektorze boiska.
Walencja ładnie wycofana, piłka wyłożona. Nie wiem, czy to było najlepsze rozwiązanie składu, bo na rozgrzewce był Matynia, który doznał kontuzji łydki. Bonecki! Nieźle strącona piłka przez...
Bronił, więc zrozumiałe, że wszyscy piłkarze Raków blisko pola karnego.
Jest okazja w nowym składzie. Trochę było perypetii, właśnie zagranie do Bębenka. Bębenek sprytnie, kapitalnie, jakby go wywołać do tablicy. I to jest kolejny gol tego chłopaka. Ale podniesiona w górę chorągiewka, wykończył to perfekcyjnie.
Naprawdę pomysł świetny, ale miałem wrażenie też
Daleko wrzucona piłka z autu, popatrzmy. Udało się to wybić graczom, ale teraz przewrotka, jeszcze Rumin! Fantastycznie to obronił.
w budowaniu gry drużyny w pressingu trudno będzie o rozwiązywanie tych sytuacji, jeżeli nie podejdą następnie do budowania przewagi.
Teraz ładnie przedarł się Wojtuszek, Rumin poślizgnął się. Walencja w ten największy tłok, a teraz świetnie to rozciągnął. Zieman, Zieman, Zieman! Nad poprzeczką. Biliński niedokładnie, nie może tak się zachować Kamil. To jest od razu kontra, dośrodkowanie. Jeśli się bije rzuty rożne, popatrzmy. Walencja, wybił piłkę Rumin. Jest Zieman, z daleka mocno uderzył, ale niecelnie. Dobra decyzja. Czy próba zagrania w pole karne, jest Walencja. Wrzesiński! Wrzesiński kapitalnie, ale po co dotykał to Zieman? Mam wrażenie, żeby to wpadło.
No zobaczymy.
Jest spalony.
To trzeba przerwać moim zdaniem, to jest uraz głowy.
Tyszan. Budnicki z Tecławem, znaczy z Nediciem. Jest strzał w końcu celny na bramkę.
To chyba jego atut. Ma dobre warunki fizyczne do tego, żeby zastawić się i chronić piłkę.
Niewiarowski uciekł do środka, to jest okazja na strzał. Niewiarowski! Niewiarowski nie trafił.
Narożnik pola karnego, a jednak nie.
Ucieka tutaj Żytek, na niego też zagranie, on też świetnie gra głową. Żytek, pole karne, ależ to skończyli. Budnicki, stały fragment, dziękuję.
Zaskoczona defensywa Zagłębia. Wszyscy oczekiwali dośrodkowania na Nedicza. Ewidentnie przygotowane to na drugą stronę.
Świetnie to rozegrane, świetnie skończone. Budnicki strzela trzeciego gola. Piłkarz, na którym nie poznali się w Warszawie, to wychowanek Polonii. W młodym wieku odszedł do Rakowa. Tam też nie do końca chyba wiedzieli, jaki mają talent, a u trenera Banasika chłopak się rozwija, błyszczy. Fenomenalnie to też skończył tutaj. Delikatnie popracował sobie Żytek rączką, ustawił sobie
Bonecki nie jest niskim piłkarzem, ale wszyscy z tym wysocy piłkarze ustawieni na drugiej stronie, na te dośrodkowanie, na Dedicza i tutaj z prowokacją świetnie przygotowany stały fragment gry.
Boneckiego. A bez gola, jedna asysta tego chłopaka. Dośrodkowanie, wybita piłka przez Kosa. No i tutaj niewiele brakowało, że... To mamy teraz dwóch wypożyczonych z Górnika. W obu drużynach, a teraz ładnie zrobił to Niewiarowski. Niewiarowski! Ależ niewiele brakowało, żeby wpakował to. Kazał się Zielonka. Do niego zagranie trochę za mocne. Zamyka całą akcję Wrzesiński. Został Zielonka. Czemu to zagrał tak Wrzesiński? Niewiarowski. Dobra, prostopadła piłka do Śpiączki. Śpiączka nie zna. Zieman odzyskał piłkę. Zieman. Guezen, a teraz będzie okazja, ruszył Niewiarowski, idzie mu za plecy Żytek. Niewiarowski szuka Rumina, Rumin! No chciał zrobić ten ruch już.
Głęboko na ławkę dzisiaj.
Bonecki krótko z Walencją, ciekawie to rozegrane, jak to się skończy. Walencja! Był tam Bykow, on już dwie bramki strzelił przecież głową po stałych fragmentach.
Dośrodkowanie.
Teraz ma dobry moment, Zagłębie, Zielonka! Celny strzał, Zielonkę, dośrodkowanie, a tam leży jeden z zawodników.
Dalej utrzymywana.
Wejdzie Diakowicz, już przygotowany. Austriak, zakontraktowany przed tym sezonem za Śpiączkę, to już mamy tą informację, a teraz popatrzmy, Mikita. Mikita! Tuż obok słupka przy piłce, oddał mu ją Bonecki. Walencja. Marcel Zieman uruchomił Bykowa, Bykow, Bykow, dobre zagranie! Nie zdążył Zielonka.
Bardzo dobre wejście ofensywne.
Wrzesiński chyba był spalony, ale gramy dalej, jest okazja, Bonecki! Podniesiona chorągiewka. Drugi gol. Jończy do środka, Tin Guezen przełożył piłkę, Guezen poszukał Klupsia, Klupś pewnie jeszcze szerzej, nie uderzył. Nie wiem, dlaczego nie zagrał tego do Wrzesińskiego. Dośrodkowanie jest Jończy, ale nie trafia w bramkę.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.